O, dobra. Już zaczynam nagrywać.
No. Tu, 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 tu. <laughs> Jak oni, jak Rudy teraz wygra z Simim, to jak oni dojdą do finału, to jak ich będę tak wkurzał Heimerem. Oni na pewno będą mi go banować, na sto procent.
Czy ja wiem?
Co? Że tak oglądam, jak oglądam.
Wygrali. A ten, prowadzą już. Bo Kalanir.
Spierdalaj z tym spoilerem.
Bo jeszcze blisko. O, dzwoni to wiecie?
Hmm. Jest, nic, nic. Co jest?
Co?
Ja się tak zastanawiam. Rudy temu Heimerowi nic nie bije.
Mam czterdzieści siedem resistów. Nic, prawie.
Ale Rudy, patrz, widzisz? On mu pół bara nawet nie bierze.
Nie.
No popatrz. Zoba- zaraz zobaczysz, jak uderzy go.
No ale nie wiem dlaczego. Widzę, że, że mało co mu bije. Ej, Mordekaiser.
Ej, nie wiem, nie wiem co jest, bo Rudy trochę coś, coś odwala. Bierze piki, które były mocne w jeden na jeden, ale tak naprawdę dwa na dwa one już nie są takie kozackie.
Nie wiem, zbanowa- zbanowali mu Kayle i <laughs> nie ma czym grać. Strasznie obrywa. Jest first blood pewnie. No. Ale Sean też mało co bije. Patrz.
Czy z Simi tym Jace'em też jest wytrzymały, no, bardzo.
Jest wytrzymały, ale sam nic nie robi.
No tak, to Jace, póki co. Jak oni się zrobią tankowatych, to, to Jace nic nie robi, tak szczerze. On jest mocny, ale jako...
It is, um...
Co się śmiejesz?
Nic! Jace, Simi Jace'em bierze, chce wypakować w Heimera kulę, a Heimer jest dosłownie obok niego. Ten se turet postawił kulę, a turet się rozjebała i tyle było z tego. <laughs> I Heimer full H P i turet jeszcze Simiego tłucze. Nie, to jest mistrzostwo. To co kabaret jest.
O, ale teraz...
O. A że Rudy ulti nie wyrypał na Riven.
O.
Nie, no zrypał, zrypał.
O, o.
Nie padnie on.
No, weźmie tego i...
Ulti tylko stracił.
No.
No. Nie, to to porażka, co zrobił teraz. W sumie jak tak patrzę, jak oni grają, to tak w sumie mi się wydaje, że kurde, no jak my byśmy mieli takie piki jak ten Szymonik z Usiu, to w sumie bez problemu byśmy dali na nich radę.
Według mnie w pierwszym meczu też mieli lepsze piki, ale przegrali.
Eee, w pierwszym meczu Usio Szymonix, tak?
No.
A to tak, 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 no to nie, no to wtedy to już porażka po całości, no nie? To tam, no to, to tak, to już powinni bez... No. Dobra, leżą.
Niepotrzebnie w ogóle po tą apteczkę szedł.
<laughs> Nic nie robią tym.
Patrz tu, no.
A!
Fajne, wiedziałeś, że pod jeden dwa masz e, graczy ustawionych?
No. I Q W E, E R T też.
Ale ja tylko mam zaznaczonych tego. Riven... Aha, nie, dobra, ja mam jeden dwa Q W. Okej.
No tak, no bo tylko po dwóch jest, no nie?
No, właśnie. Dobra. W sumie Simi trzy i pół tysiąca przy sobie, jakby poszedł i wrócił z takim Black Liverem, no to by...
No ale hej, Heimerdinger ma cztery tysiące, więc...
No tak, w sumie.
Uf, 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 uf. Kurde no, patrz jak zrobił.
Nie widziałem.
Sflashował się, użył rakietek. I zabił Jace.
A. Mm.
Finita kupił.
Piszę do tego. Do anal, anala. Do stacjonalnej, że ma mi podać godzinę, na którą e, im pasuje, albo po prostu pytam się Czarka, na którą on da radę zagrać i wysyłam im, im tak ma być, bo pierdolę.
Mhm.
Ja będę załatwiał tak, żeby wszyscy, cała trójka miała dobrze, no. A ja bym się... I... Gramy potem coś, bo mi się znudziło oglądanie.
Eee, wiesz co?
Co?
Możemy jednego szybkiego zagrać.
Okej. To akurat Rudy będzie, Simi, to z nimi będziemy mieć już czterech.
Znaczy, Przemek mi mówił, że Sim gdzieś się śpieszył, to nie wiem, czy on będzie. Uuu, Przemek, giniesz.
Jakby tylko... No.
Uuu.
I teraz mają.
Dawaj, dawaj tą Riven.
Jadą teraz. Z Rivenką to...
No!
Co? Dlaczego Turet? Niech Heimera bije. Co on robi?
Nie wiem, ale się tak trochę nie ogarnął. Jeszcze mu się teleportowała. No nie!
Ja pier...
No nie. No nie. No mogę jeszcze trochę pobić ten turek. Marilaja kupił.
Eee, to mi się coś wydaje, że jak kurde oni tak przechodzili bez problemu u siebie w grupach, to, to u nas, u nas goście lepiej grali nawet, nawet powiem ci.
W grupie? No.
Że no, goście jednak no mocniej bili. Jeszcze teraz ten Mąka, to z tego co widzę, to też jak ograł, kurde, ograli Mianowskiego i tego, i tych to... Ale też nie ogarniam, jak Szymonix i Usiu mogli ograć Mianka i Łysego. Tego ja nie ogarniam.
Pikami pewnie. Raczej wątpię, żeby Łysy i Szymon aż tak spierdolili grę.
No ale nawet, ale nawet dostali ich tym, e, wiesz, ukrytym duetem e, e, René Malza.
Nie wiem.
<laughs>
Mają, mają po turecie.
A raz mają takie jak nic.
No. O, ale Riven padnie?
Jep, jep, dobrze.
Tak, padnie, padnie.
I teraz tą Rivenką.
Dobrze zrobili.
Rudy, proszę cię, nie spiernicz teraz tą Rivenką. Bo przedtem się nie popisał nią. Ona jest wytrzymała, może wytankować po kolei wszystko.
No i teraz. Kurde, patrz jak za szybko zaatakował ten Jason.
Ale gość... No Rudy. O, dojebał.
Czy ja wiem, czy on... On źle robi, że ucieka przed tym Heimerdingerem.
On już leży. Nie.
Ale tak speeda buduje.
Rudy trochę tak bez polotu gra.
No. Nie jego dzień.
No trochę. Tak strasznie, no nie wiem, no. Nie wiem jak to powiedzieć, tak. No bez polotu no najlepiej to można określić, po prostu, no. Nie ma pomysłu na akcję, o, w ten sposób. On ładuje na pałę.
Mhm.
I próbuję wygrać mocniejszym pikiem, a właśnie to, to już się nie sprawdza. Właśnie. To nie ma. Czyli ciebie miałem jak dwadzieścia lat wtedy na kasecie, czyli Master Shifta. To jest Heimer. I to uczucie, kiedy taka rakieta w ciebie leci.
Stracę inhibitor.
W sumie on powinien teraz się podłożyć, bo nic nie robi i tak.
A ile on? siedemset golda, to co mu to da, że zginie? Oprócz tego, że będzie miał życie i... Nic.
A zrobisz mi namiot?
Nie.
Dlaczego?
No nie, gdzie mam ci zrobić ten namiot?
No namiot na dole.
No to nie.
Chcę.
Nie.
Chcę.
Nie.
Chcę.
No to idź na dół.
Idź zrób namiot.
To zaraz ci zrobię. <laughs> No.
<laughs>
Dobra. Debile.
Ja nic nie mówię. Czy ja coś mówię?
Ja wylazłem, czekam na nich i...
No okej, ja jeszcze to dogram do końca.
No, w sumie mam jeszcze kolegę z klasy, tego Brudasmana, to on może zagrać.
Desmond?
No.
Okej.
No grał w turnieju przecież.
Nie wiem. Nie pamiętam.
Albo Kustosza. O, wyleźli.
Dobra. Wygra... Nie wiem, kto wygrał. Kto wygrał?
No jeszcze nie skończyli.
No.
Ace'a zrobili.
No mam tyle osób do gry, to... A Simi jeszcze pewnie nie wylazł. Jezu, nikt nie chce grać.
Mhm.
Robi mi ten namiot? Robisz namiot?
Zrobię ten namiot.
Tak, już ci zrobię. Simi grał tym Jace'em na równe H P, tak w ogóle.
No wiem, widać przecież, że z, z autoataku nic nie robił praktycznie.
Nie baw się na tym. Nie huśtaj się.
No i koniec.
Lena.
Koniec.
Robisz mi ten namiot za godzinę?
No już ci zrobię.
Już, koniec.
No to chodź. No to chodź. Już, no to chodź.
No czekaj, czekaj. No.